Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w takiej gierce na Robloxie. Dzisiaj, mój drodzy, będziemy się ścigać z naszymi klonami, aby to przejść. Mój drodzy, właśnie tak. Mm, Mój drodzy, ogólnie gra się nazywa Split a Casual, Casual Game. Macie mm, ogólnie w tytule napisane y, tytuł gry. No i moi drodzy, lecimy. W tytule filmu macie napisany tytuł gry. Dobra, graj klikamy. O! Aha, wow. O kurde! Przegrałem, no nie. Jeszcze raz, już wiem, o co tu chodzi. Ścigamy się z moimi własnymi klonami. O! Mega ciężka ta gra, o Jezus, mega ciężka ta gra, serio. Spróbujcie sami zagrać, ona nie jest mega łatwa, ona jest po prostu ciężka. Ym, postanowiłem właśnie, że zagram w taką oto grę. To jest wszystko losowo, więc mega fajnie. Wow. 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 Nie! Chciałem zebrać tę monetę. dziewięć, ale dobra, dziewięć przynajmniej mamy to. Idzie nam coraz lepiej w tą gierce. Co to jest za S? Aha, możemy tego S dotknąć, dobra. Jeszcze raz. Ale mega ciężka ta gra. Słuchajcie, ja myślałem, że ona taka łatwa będzie, ale tu nie, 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 ona jest mega ciężka. Dobra. A nie, ale chyba wiem spowolnienie, nie? Aha, bo tu się taki wyraz układa. No, co, co jest? Dobra, mamy nowy rekord dziesięć. dziesięć. Okej. O, dobrze nam idzie jeszcze. Tylko po co ja biorę to spowolnienie? Nie, nie mam pojęcia w ogóle. Dobra. Wow, nie! No najgorzej. Mamy ułożyć anspla... Spliat. Nie wiem co to. Albo tialpsnu. Nie, nie wiem, co to za wyraz. Dobra. <clears throat> Dosyć głupia ta gierka, ale mega fajna. Co, co ja gadam? O? Wow! Wow! Udaje się! Aaaa! Aha, trzynaście mój wynik. Ja myślałem, że jedenaście. Albo nie, dziesięć. Dobra. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Ja nie wytrzymam. Nie wiem w ogóle, co ja robię, nie? L. Bierzemy. No ej, przez przypadek wziąłem to spokojnie. Nie, nie. Dobra. Okej, mamy monety. Wow. Nie, a, szesnaście. Dobra, mamy, mój drodzy, wynik szesnaście. Nowy wynik, nowy rekord. Dobra.
O nie. Dobra. Ja chyba, moi drodzy, ja chyba sobie odpuszczę, naprawdę. Jest czternasta czterdzieści dwa, drugi październik. Ogólnie. Wow, wow, wow. O ty, ja już straciłem po prostu czucie, nie? To się właśnie odwala. Wow. Wow. O. trzydzieści cztery punkty. Okej. Okay. Jeszcze raz. Hmm. Hmm. O, jakie fajna mapa. Nie. Oj. Przegrałem. Jeszcze raz. Muszę zdobyć co najmniej sto punktów w dzisiejszym filmie. Mm-hmm. Mm. Okej. Dobra. No. Dobra. siedemnaście punktów, lecimy kolejny raz. To jest serio <clears throat> mega ciężka gra. Ja się spowolniłem, wiem, super. To już w ogóle. Nie wiem, w sumie nawet fajna ta gra. Teraz nam się uda zdobyć mega dużo. Zobaczycie. A nie! Kurde. piętnaście punktów. Jeszcze raz. Dobra. No. Mm. Nie, zapomniałem. Kurde, to serio jest jakieś ciężkie. Ścigamy się z własnymi klonami. Co? Dobra, nie wiem, nie wiem jak to się mogło stać. Pięć. Tego. Dobra. Okej. Dobra.
U. Co jest? Ale przyspieszamy. Nie! czterdzieści dwa punkty. Dobra. Moi drodzy, y, nie wiem, czy to ostatnia rundka już, czy co. Y, zróbmy sobie ostatnią rundkę. pięćdziesiąt musimy co najmniej pobić, to wtedy kończymy odcinek. Aha, czekajcie jeszcze raz, bo tylko osiem zrobiliśmy. A musi być pięćdziesiąt. Dobra. O! No i spowolniłem się. No, nie dotknąłem, ale... Dobra, teraz serio ostatni raz. Bo troszeczkę za krótki odcinek. siedem minut. Dobra. Ej, co? To też się zbagowało mega. Dobra. Wow. O, spowolniłem się. W sumie spowolnienie też jest dobre. Ogólnie jednak spowolnienie jest mega przydatne. Nie! czterdzieści siedem! Ach. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Yy, chyba. pięćdziesiąt niestety nie udało się zdobyć. Ale moi drodzy, chyba ogólnie będziemy, moi drodzy, to by było na tyle. Żegnamy się. Pa!